Tak. Trzeba będzie witam na streamie. Dominacja spawna ogólnie. Siebie i tak nie słychać, więc zamknąłem. Monedę? Padł. Laura ma niewidkę, ogólnie się dobrze bawi. Jakaś łysa kredka gdzieś zarała, ona niewidkę miała. Chyba. Można grać bez hitboxu. Co? Co miał ten gościu? CH1 będę może miał, czekaj. CH1 może wyciągnę. Scope boss. Fory wyciągnij CH1. Wyciągnij CH1. O nie, jest jakiś jestem oszustem. Od szefa Lona? Nie ma sensu. CH23, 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 chodź, hitnę ci Steve'a kolejnego. O, auto armora ma, auto armor, chodź. Chodź, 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 gdzie jest. O. Masz knoka. Wyjebał się, nice. Ja mam 5.
Jest, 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 jest! Zadał! Mamity, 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 mamity jakieś, mamity jakieś. No, dawaj! Ojej. On ma tego. Co straciłeś? Z czym padłeś? Aha, no to ogólnie... Kubek, dasz coś z sakwy? Masz coś z niego? Jestem, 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 wypłacz, wypłacz, no. No zebrał jakiś Steve, zaraz mam tarczę przynajmniej. No wypłaciłem, ale no... Czekaj, muszę sobie EQ miejsce wokół zrobić. Ale... Czekaj, kita zaraz będę miał, chyba już będę miał. Na minutę mam kita. To jest tak. Ja chyba offem tego streama, bo nikogo nie ma i tak. No i nikogo. No mogę, no ale ja nie mam itemów. Jakbyś dał mi trochę kasy do bicia się, no to tak. To chętnie, ale ja mam 7 koła, to się nawet nie dobiorę. Chcesz trapować? Możemy trapować, nie ma problemu. Live strapowanie, mogę nawet odpalić w dupie. Ognisty 042, bić go? No, wyszedł. Ręku go jeszcze 5K możemy. No to chodź D V305, chodź CH23 12 skrzynce, tam dasz 5 koła i się tepniesz wtedy. Tak to się nie bawi. <laughs> A jackpot 5 koła to do to pójdzie. Za 3 złote. A jednej osoby? Pozdrawiam. S ma live, ja mam teraz 0 osób dosłownie. Chłopie. Nie, bo mnie zabijesz. No spawn. Był bez itów, to wtedy, ale tak. Tego pyka na razie? Jeżeli tak nie mam nic do roboty. Nie, mogę nagrywać trapowanie. Dobra, dobra. Ej, to ja offam streama, nie ma sensu. Idziemy. Da, to chodź pyka. Idziemy pyka teraz? No to za 50 sekund. Czyli to zaraz kończę streama. Się taki słaby. <clears throat> No nikogo nie ma, nawet nie wiem czemu. Mu się link zjebał, czy co? Niedobry jest link. Zielona na serio. Nie mam minutę potek.
Dobra, to chodź. Na lagu, pozdrawiam. No dobra, ale to jak ten, to ja muszę albo dripać, albo stać na dole, a nie, że nic nie robię, bo to nie ma sensu. To może Poli, ty na dole, w sensie obrazy, a jaki trap, zależy, jaki trap. Ja mam jakiegoś diaksa może, nie, czekaj, jesteś jeszcze na archi? A dobra, no to ja też latam, dobra, widzę, potem. Ja